Znajdujemy się w Lucjan's Barber Shop na ulicy Dunikowskiego 4/2 w Gliwicach. To jest siedziba naszej firmy od października zeszłego roku. Jest to nas do tej pory największy punkt. Mamy tu 11 stanowisk, 16 pracowników. No i tutaj na co dzień staramy się przenosić dobrą pracę na fotel i na głowy klientów. Nawet mieliśmy taką historię z lustrami, bo nie do końca zrozumieliśmy się z panią, która te lustra dla nas wykonywała. Były szare, bardzo takie porządne zrobione. Ja je odebrałem, ja mówię, wie pani co, pani mnie nie zrozumiała, bo one miały być brzydkie, one miały być takie garażowe, musimy je zniszczyć. No i ta pani miała duży dysonans poznawczy. Generalnie założenie mojej firmy jest takie, że nie ma niezadowolonych klientów. Jeżeli klient jest niezadowolony, to znaczy, że coś zrobiliśmy po drodze źle i musimy zdobyć informację, dlaczego to coś zostało wykonane źle i co zrobić, by nigdy takiej historii więcej nie było. Na rynku europejskim i światowym mamy bardzo wiele barberów kobiet, które są doskonałe w tym, co robią. Ja sam mam kilka dziewczyn, które obserwuję i ich prace są po prostu niesamowite, są boginiami maszynek. Z takich ludzi w moim wieku coraz bardziej cieszy się dentysta, bo zęby wypadają, a włosy też. I fryzjer ma coraz mniej pracy, a dentysta coraz więcej. Więc dla nas dzieciaki to jest klient jeszcze dla moich córek, tak? Strzygąc dzieciaka, który polubi to miejsce, ja przygotowuję klienta już dla moich dzieci, które mam nadzieję kiedyś ten zakład przejmą. Czego nie da się ogarnąć barbershop bez ludzi. Barbershop to są ludzie, ich historie, ich pasje, ich, wiesz, miłość do tego zawodu, tego rzemiosła, które wykonujemy na co dzień. I wydaje mi się, że bez ludzi z sercem nie da się prowadzić barbershopu. To oni są potrzebni, żeby to wszystko stworzyć i żeby to wszystko hulało. Bardzo dużo obserwuję. Na chwilę obecną młodzi barberzy mają rewelacyjne możliwości, mają YouTube, mają Instagramy, mają cały świat w zasięgu swojej dłoni.